Dzień dobry, witajcie kochani w nowym filmie. Wybaczcie, ale muszę się po nią schylić, ponieważ tutaj jest paczka. Paczka z Home and You. Postanowiłam i postawiłam na ozdoby świąteczne. A jakie to będą ozdoby? Niebawem się przekonacie. Zasiadajcie wygodnie, zabierajcie sobie coś dobrego do jedzenia, do picia, na co tylko macie ochotę. A my co? Zaczynamy! Moi drodzy, ja właśnie wróciłam z pracy i poleciałam szybko do paczkomatu właśnie odebrać tę przecudną, a jakże paczuchę. Mam nadzieję, że uda mi się to bezproblemowo, wiecie, pootwierać. Yy, ale muszę Wam się przyznać, że właśnie specjalnie czekałam na te wyprzedaże takie świąteczne, bo w normalnych cenach stwierdziłam, że nie będę kupowała, a skorzystałam tym razem nie z promocji dziesięć złotych na drugi produkt, minus dziewięćdziesiąt procent na drugi produkt, nie. Skorzystałam z opcji rzeczy przecenionych i tutaj jeszcze była też taka dodatkowa promocja, wiecie co, że jak się kupowało dwie sztuki, to był rabat chyba dwadzieścia procent, jak się kupowało cztery sztuki, to było jeszcze dodatkowe trzydzieści procent, więc mówię, wow, to jest też idealna promocja dla mnie. Tym bardziej, że właśnie to były też jeszcze przecenione produkty i na te przecenione miałam zniżkę. Dobra, moi drodzy, mm. Pozwólcie, że ja to wszystko powolutku będę wyjmowała. Ojej, mam nadzieję, że to w miarę sprawnie mi pójdzie. Dobra, wiecie co? Tak, na pierwszy rzut pójdą ściereczki, bo... Dobra, później to sprzątnę. Bo stwierdziłam, że wiecie, ja takich rzeczy nie mam, a czasem się przydaje coś takiego szybko wytrzeć ręce. Może to nie jest... Nie wiem, czy to jest bawełna. Tak, sto procent bawełny, ale nie wiem, czy to będzie dobra bawełna do tego, żeby wycierać naczynia. Może yy, garnki, może talerze, ale z całą pewnością te ściereczki nie nadają się do wycierania kieliszków. Dobra, nieważne. W każdym razie, moi drodzy, jak widzicie, jest czarno-białe, ale ja sobie nawet to wezmę i otworzę. A co tam? Jak robimy, wiecie, open box, I zakupowy haul, home decor haul, to dlaczego mam tego wszystkiego Wam nie pokazać? Dobra, ściereczki są takiej wielkości. Możecie zobaczyć, to są, ta ściereczka jest z napisami, taka powiedzmy ale gazeta, no odwrotnie powinnam Wam pokazać, no ale dobra. A druga jest czarna. I czarna ma tylko u, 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 na dole taki napis i też jest takiej samej wielkości. E, czy są rozmiary? Tak, czterdzieści pięć na siedemdziesiąt. Super. E, tutaj widziałam, że jest cena dwadzieścia. Dobra, nie wiem, czy widzicie, dwadzieścia dziewięć złotych. E, a ja Wam, kochani, e, powiem, że ja za te serwetki zapłaciłam trzynaście trzydzieści. Przecenione były, o, fajnie, że tutaj wszystko jest napisane. E, przecenione były na dziewiętnaście złotych, czyli już o dziesięć złotych było mniej, plus jeszcze dodatkowy rabat, czyli w sumie za nie zapłaciłam trzynaście złotych i trzydzieści groszy. Super, pójdą zaraz do prania. Kolejne rzeczy, moi drodzy, kolejne, kolejne piękne rzeczy. A, już widzę. To są kubki. Złote kubki, na które się czaiłam już dłuższy, dłuższy czas. I wzięłam dwa. Nie wiem, jakoś tak biorę zawsze podwójnie. Zobaczcie. Przepiękne złote kubasy. Bardzo duże. I one mają, moi drodzy, chyba tak, czterysta pięćdziesiąt mililitrów, czyli idealnie dla mnie na moją kaweczkę. I teraz tak, jeżeli chodzi, tu jest drugi od razu, żeby nie było. Tak, jest, jest, jest drugi. Tak, także mam dwa. Piękne. Fajnie, bo one też tak na siebie nachodzą. E, I cena, Boże, jestem cała w tych papierach. E, cena jednego kubka to dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt dziewięć. E, I tu, nie wiem, tu chyba jakiś rabat w to nie wchodził, bo widzę, że jest dwa razy po dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt dziewięć, więc zapłaciłam za te dwa kubki czterdzieści trzy złote i dziewięćdziesiąt osiem groszy. Nie wiem, dlaczego mi nie policzyli rabatu. Być może, wiecie co, dlatego, że te kubki były chyba w standardowej cenie, a to była promocja od przecenionych rzeczy. Tak mi się wydaje, ale mogę być w błędzie. W każdym razie podaję Wam cenę taką, jaką mam na paragonie. Lecimy dalej, bo szkoda czasu, moi drodzy. Postaram się wyciąć te wszystkie momenty, gdzie szperam, nurkuję w tym moim dużym kartonie, żeby Wam, wiecie, nie przedłużać.
A żeby tylko wyszła merytoryka. Uuu, widzę, że tu jest kilka rzeczy. Czy ja się w tym połapię? Nie wiem. Okej. Lecimy z pierwszą ozdobą. Wiecie, że mam tę serię? Wiecie, że mam. Oczywiście, że wiecie, że mam serię tych króliczków wielkanocnych i tym razem taki piękny, no przecudny, jest duży, więc fajnie, bo będzie naprawdę bardzo ładnie wyglądał, jak sobie gdzieś tam, wiecie, postawię w fajnej aranżacji. I teraz tak, żebym ja się połapała, ile on kosztował. E, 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 już mam. E, ta figurka kosztowała dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja miałam do tego rabat, czyli zapłaciłam za nią dwadzieścia złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Deal życia. Kolejna, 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 już większa, jak widzicie. Przepiękny, duży kapeluśnik. E, bardzo mi się podoba, śliczny jest. Więc y, tym bardziej się cieszę, bo to wszystko jest jedna i ta sama seria. A powiem Wam, że te serie są wyprzedawane co, co, co dwa sezony i później one już nie wracają. A jednak y, co dekoracja, to dekoracja, wiecie. Na lata ze mną zostanie. Dobrze, kolejna mm, ta figurka. Ona była za sześćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Realnie za nią zapłaciłam czterdzieści cztery złote i dziewięć groszy. Piękny, piękny, cudowny króliczek. I w tym jednym kartonie miałam jeszcze jedną pięknotę. No śliczne są. Zobaczcie, no te króliczki w tych filiżankach są bardzo, bardzo urocze. Mam nadzieję, że nie będziecie mieli prześwietlonego, cudownego króliczka. <laughs> Tu jest akurat kobietka. E, bardzo mi się podoba, naprawdę. I cena tego, już Wam mówię, to czterdzieści jeden dziewięćdziesiąt dziewięć, dobrze mówię? Czy coś? Nie, przepraszam. A, ona była jeszcze przeceniona, bo kosztowała dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a realnie za nią zapłaciłam siedem złotych i sześćdziesiąt dziewięć groszy. Mam nadzieję, że to jest właśnie ta, bo tutaj są jakby te same nazwy, podobne nazwy. Dobra, czyli kolejny karton na bok. Jest już ostatni karton. Zaraz sprawdzimy, co tutaj jest. Uuu, nie, to już wiem, to już wiem. Wszystko jest dla mnie jasne. Czyli Ta panienka, ona była, moi drodzy, e, za cenę właśnie czterdzieści, e, czekajcie, czterdzieści jeden dziewięćdziesiąt dziewięć. Realnie za nią zapłaciłam dwadzieścia dziewięć czterdzieści. Tak, to jest ta cena. I teraz ta maleńka pięknota, to ona była, zobaczcie. Tak Wam może zrobię, żeby to nie prześwietlać. Ona była za te dziesięć złotych po przecenie. Piękna jest. Już dokładnie Wam mówię. Tak, ona kosztowała dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć po rabacie. E, I e, jeszcze w związku z tym moim dodatkowym rabatem mm, zapłaciłam realnie za nią siedem złotych i sześćdziesiąt dziewięć groszy. No jest urocza, jest urocza. Dobra. I mam jeszcze coś takiego. Wiecie, że srebro, złoto u mnie i czerń i biel oczywiście są. Zobaczcie. Piękna, cudowna parka, srebrna, lustrzana, śliczna z tym jajkiem. Bardzo mi się podobały, bardzo mi się spodobały. I teraz tak, to jest tak. To jest figurka, która kosztowała czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. E, z racji rabatu za nią fizycznie zapłaciłam dziesięć złotych i pięćdziesiąt groszy. Jeszcze raz Wam pokażę. Spójrzcie, no śliczna jest, po prostu jest śliczna. Już naprawdę ostatnia, ostatnia rzecz. Huh. Ale będę miała odkurzania. No nic. Ostatnia, ostatnia rzecz. Tadam. Czyż ten pan nie jest śliczny? Piękny. Po prostu piękny. Dostojny pan zając. Tak. I już Wam mówię. Cena. Kamerdo, Kamerdo się nawet nazywa. E, kochani, kosztował czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Miałam duży na niego rabat, bo zapłaciłam za tę figurkę trzydzieści jeden złotych i czterdzieści dziewięć groszy. Pięknie. Za całe zakupy, moi drodzy, bo tak zbierałam, zbierałam, żeby mieć transport też za darmo, ten paczkomat. Za wszystkie te rzeczy zapłaciłam dwieście jeden złotych i czterdzieści cztery grosze. Jestem z tego powodu bardzo szczęśliwa, bardzo zadowolona, bo kolejne pięknoty wylądowały w mojej, a jakże cudownej kolekcji. Czekam na to, żeby naprawdę sobie fajnie uporządkować przestrzeń, ale to na spokojnie, jak posprzedaję część rzeczy, które już dawno mi zalegają. I uwierzcie mi, że Mam nadzieję, że mogę Wam to obiecać, że w przyszłym roku to będzie już bajka. Będzie pięknie, będzie naprawdę świątecznie i będzie tak elegancko, tak jak lubię. A tymczasem, moi drodzy, dziękuję Wam pięknie za to, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że ten odcinek Was też zainspirował. Być może jeszcze, jeżeli szukacie takich świątecznych ozdób, um, pójdziecie sobie właśnie do Home and You, mojego, a jakże ukochanego sklepu i poszperacie tam, być może też traficie na bardzo fajne i ciekawe wyprzedaże. No jeśli jesteście fankami Alicji z Krainy Czarów, to myślę, że takie ozdoby to jest po prostu semesik. To jest cudowna robota, którą ktoś wymyślił i u mnie właśnie taka Alicja z, z Krainy Czarów będzie miała swoje miejsce i ona będzie robiła po prostu klimat. Dobra, kochani, bo bym gadała i gadała. Dziękuję Wam pięknie, moje skarby cudowne, za to, że ponownie mogliśmy się spotkać. Dziękuję Wam za to, że jesteście. Eee, przytulam Was, jak zawsze. Buziaczki Wam ślę. No i co? Do miłego następnego. Ciao!
살아있는 모든 건 사라져가는 거라고 어제도 난 생각했죠.